Siema, z tej strony Detektyw Nachos i witam was w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery, a tym razem z nami jest Mazowian.
Elo, elo.
<laughs> Ej, a weź coś powiedz, bo ja nie wiem, czy cię dobrze słychać.
Dobrze, no nie wiem, mi się wydaje, że dobrze mnie słychać.
Dobrze, dobrze. Dobrze cię słychać. Dobra, w takim razie ogólnie jeden na jeden. Już możemy tutaj sobie wystartować, tam e, jeszcze nie startujemy samej gry. Jest tutaj nowa modyfikacja. E, jeden na jeden Tommy K, dobrze pamiętam nazwę. Praktycznie ją nie sprawdzaliśmy, właśnie ja... E, czemu mam w Mansteina i Tuchaczewskiego i w ogóle mam <laughs> MacArthur'a? LOL. Unable to promote?
No.
Nie można tutaj promotować?
Nie wiem właśnie, mówię ci, gramy pierwszy raz.
Co, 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 ja, co ja zrobiłem? W ogóle cię, cię zaczęło jakoś słabo słychać.
Nie wiem dlaczego.
Przed chwilą było cię dobrze słychać. Halo, Mazowian. Ej, mam...
A, najwyżej, najwyżej, najwyżej.
Nie, serio, przed chwilą cię było dobrze słychać, a teraz jakoś beznadziejnie.
Dobra, najwyżej, najwyżej, no.
O, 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 już dobrze, już dobrze.
Mikrofon, mikrofon mi się rozpierdolił na chwilę.
No, właśnie.
Dobra.
Proszę tutaj nie robić takich...
Siema.
Cześć.
Nagrywamy, do widzenia.
<laughs>
Mm, Jezus Maria, hashtag nagrywanie.
Jak go przejechałeś?
No, hashtag nagrywania, ludzie tutaj wbijają.
Czekaj, to ja muszę, ja muszę samolot w ogóle zrobić.
Dobra, to ja sobie wezmę tutaj tego.
I czołg trzeba zaprojektować. Ojej.
No, no, no.
Jest tylko pięćdziesiąt expa, więc nie tak łatwo.
No. Zobaczymy, jaka będzie twoja taktyka. Ja ci powiem, że ja zrobię coś śmiesznego. Tu, czy ja tu ten...
Nie, nie rób dywizji śmiechu warte.
Dywizję śmiechu warte? Nie, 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 spokojnie, nie, nie bój się. Ja chcę to, nie.
O, wiem co zrobię.
Czy coś mi stąd brakuje?
To będzie dobry pomysł.
Nie, nie brakuje. Mm.
Widzisz, jak, jak coś to widzisz, że mamy wymaksowane linie produkcyjne. Tak tylko.
E, no tak, no tak, to, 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 to wiem. To dobrze. Dobra, zobaczmy, co ja jeszcze tutaj mogę. Jezus Maria, ile cywilek jest?
No jest sporo do budowania bunkiersów.
No ale to do... bardzo, bardzo dobrze. Eee, dobrze, gdzie ja mam badania? Gdzie? Eee, dobrze, zobaczmy template w ogóle, co tutaj jest. A, nie, nie ma katastrofy. Jest arta. I ile mamy czego? Mamy w miarę dobre ilości rzeczy. O, to miła niespodzianka.
No trzeba dobrze zająć zasobami, bo już mi, bo już mi się, już mam, już mi brakuje stali, powiem ci.
Stali ci brakuje, no to widzisz.
No.
To brzmi jak...
Jako że jesteś Stalin, jako że jesteś Stalin, to mógłbym się poprosić trochę stali.
<laughs> To brzmi jak skill issue ci powiem.
No bo trzeba, oczywiście jednak masz dużo fabryk, ale jednak wszystkich nie możesz wykorzystać.
Hmm.
Tak mi się wydaje. Na start. Dobra, zmodyfikujmy ten template. Dobra, coś takiego.
Dobra. Ja już ci powiem, że prawie jestem gotowy. Jezus Maria, pięćdziesiąt fabryk.
No właśnie i ten problem jest, że szybko zasobów zaczyna brakować. W sensie mi, mi przynajmniej u mnie jest problem ze stalą taki trochę.
Mówisz?
Delikatny.
Eee... O, nie możemy sobie zmienić na ten, na zamknięty. I w ogóle zostajemy na civilian fact. Civil. Nie możemy nic chyba zmieniać, żadnych...
Dlatego tutaj zasoby są ultra ważne, bo generalnie wpływają na twoją produkcję.
A, widzę, widzę. Mm.
Znaczy tutaj infra, budowanie infrastruktury, tak, i budowanie infrastruktury boostuje ten produkcję. Dobra, dobra, to buduj. Ile tutaj, ile, ile jest cywilek? Od cholery, dobra.
Mhm. Ale to jest zastanawiania się.
No jest, jak to zagra, jak to, jak to rozegrać, tak.
Strasznie ja ci powiem, no. Bardzo trzeba się tutaj każdą rzeczą. Jednak wszystko na tym. To jest mega, mega dobra rzecz.
No nie wiem, jak to będzie wyglądało z produkcją, mam nadzieję, że nie przydawkowałem delikatnie rzecz.
Do. Dobra. Ojeju! Ja troszeczkę przedawkowałem tutaj z produkcją. Mam ją zredukowaną.
A nie, jest lotnictwo. sto, sto, sto maszyn transportowych. <laughs> Fajne. Jak to wygląda z tym?
Ma się na początek, a to jest śmiechu warte.
Nie, nie masz, nie masz floty. O, zrobienie w tej grze floty, wiesz, takiej te desanty, Boże, to takie głupie by było.
Nie wiem, czy to się opłaca.
Czekaj, zobacz, zobacz, jakich, jakich ja mam dowódców? Mam pana Żukowa, o proszę.
Każdy z nas ma chyba tych samych, bo to jest, nie wiem, śmie śmieszne troszeczkę.
Hmm.
Dobra, to bym tak. Tutaj damy tak.
Kto tu będzie najlepszy na marszałka?
O, ja już mam produkcję tutaj rozbujaną perfekcyjnie.
Kto będzie najlepszy na marszałka?
Szko... Szkoda, że nie możemy y, ściągać.
Ty będziesz. Nie można promotować, kurna mać. Że nie da się promotować.
Nie można się tradować niestety.
Czy jesteś gotowy, mój przyjaciel, by odpauzować?
Czy ja jestem gotowy, by odpouzować się pytasz? Poczekaj, jeszcze tylko jedną rzecz.
Ile ja zużywam stali i ile mi brakuje? Brakuje mi dwanaście stali. Hmm.
Dobra. Ja szczerze... Y, o, zaraz tylko sprawdzę. Nie, o, nie jestem gotowy, poczekaj.
Brakuje mi teraz jedenaście. Kurna, jak zmniejszyć to zużycie stali?
O, jestem gotowy.
To więcej mi broń zużywa. Dobra, robimy tak.
Możesz zwiększyć wydobycie czegoś, budując infrastrukturę zawsze pamiętaj.
Wiem, przecież już to robię.
Dobra, odpalamy na czwóreczce?
<laughs> Na trójce.
Na trójce, dobra, lecimy.
No, let's go.
Ale lecą te jednostki.
Ale te dywizje są szybkie, kurna.
No, stary. I to pamiętaj, że to jest trójka.
A już stoi, już stoi.
Ty widzę, że to, to, to się dokładnie tak samo. To jest takie, wiesz... O, jednak w jednym miejscu można mieć dwie dywizje. Kurna, na dole jest kiepskie... kiepskie. Ty też masz zresztą. <laughs> To co ja mam mówić, że coś mam, coś mam gorzej niż ty, skoro to tak samo praktycznie.
Też tutaj.
Aha. No jaki spryciulak.
No, ja tutaj ten. Już kombinuję. Gdzie by cię tutaj nie złapać.
Wiesz co, ja w ogóle, ja w ogóle na początek... No, to na początek ma się, można mieć jedną, więc... O, boost efficiency jakiś wleciało.
Ja już jestem po tym. Mi się skończył boost efficiency.
A, bo to na start jest pewnie.
Um.
A i teraz normalną mamy produkcję.
Jesteś pewny, że na środku mapy ci dobrze idzie, byku?
Nie, nie jestem, wiesz.
Czemu tak słabo ci idzie? O nie! Mi generał ten. Yy...
Wounded.
No właśnie.
No, żeś to rozegrał.
To? Dajesz mi dar darmowy teren? Poczekaj, tylko cię spinuję, żeby...
Nie, bo ja nie ogarniam za dużo tylu rzeczy naraz.
Haha. <laughs> Jakby to powiedzieć, ktoś ci się troszeczkę przebił. Tak ciupkę, ciupkę. Ej, czemu Command Power nie wzrasta? Ci też Command Power nie wzrasta zupełnie?
Nie wiem. Nie, czyli nie można mieć perków.
No, i nie można transport plane'ów używać do ten, zrzutów.
Jak myślicie, widzowie, kiedy się skapnie?
Oż ty w dupę! Oż ty w dupę.
Szkoda, że nie wysłałem na, na stolicę ci typa, nie? Żałuję tego strasznie.
Dlaczego to się nie, nie ustawiło chyba przez to? Dobra, byku. Już cię tutaj ten... Po, po zresztą poczekaj, co ja...
No, prawda.
Tutaj Żukow zaraz zainterweniuje.
Mm, też, że ten twój Żukow.
No poczekaj, o.
Jaki chcesz być sprytny?
Nie popłacz się tylko. Jak ktoś ci zrobi kontrokrążenie.
No, sprytnie, sprytnie. Nawzajem się pookrążaliśmy. Ale ja też ci zabrałem, ale ci zabrałem jedną dywizję. Kurna, to bym jeszcze zmniejszył prędkość, bo to za dużo rzeczy się dzieje. Na minutę, na sekundę.
Dobra.
Mhm. Teraz się bezpiecznie wycofamy.
No tutaj po prostu trzeba mieć potężny mikromanagement.
Tak, trzeba.
Ja słyszałem, że ty jakieś potężne czołgi będziesz na mnie wysyłał i nie widzę jeszcze ani jednej dywizji czołgów.
Może, może wiesz co, dlatego, że używam flame tanków i tego nie widzisz.
Okej, fair. W takim razie nie przebijał twoich dywizji. Jakiej używasz?
Hmm.
Nie, nie używasz Flame Time. Mm.
Co teraz przybierz mnie tam tylko dlatego, że ja mam attrition, ale jak przyjdziesz na moją stronę, to będzie tak samo.
Dobra, mam wreszcie coś, co mi pomoże wygrać.
Hmm. Mm, jak dla mnie to wygrasz i tak ten twój początek ci dużo dał.
Jak najszybciej po prostu zrespiłem.
No ja też tak robiłem, tyle że ja twoje jednostki wsparłem Goddammit, nie przebiję tutaj. Dobra. Mogę poddać to.
Dajesz się?
No.
No co ty?
Tutaj organizacja ma dość spore znaczenie, wiesz.
Ale bardzo śmieszna mapa, ci powiem. Naprawdę. E...
A twoim zdaniem jest ciekawa z tego powodu, że jest śmieszna?
W sensie... Śmieszna w dobrym kontekście.
Dobra, rozjebiesz mnie, kurna, nie ogarniam tego wszystkiego tutaj.
Ile ty masz ogólnie dywizji na przykład, się pochwal? Ja mam...
Masz więcej, ja bardziej.
Ja mam pięćdziesiąt.
No ja mam z trzydzieści.
To trzeba od razu po prostu spamić jak najwięcej.
Ale ja chcę... Wiesz co, przez jakiś czas myślałem, że, że w tej grze ma znaczenie equipment, ale jednak nie ma.
Chyba że na przykład zrobimy następną gierkę e... napierdalanka tak zwana.
Nie, rozwalisz mnie.
W sensie, a przepraszam, nie napierdalanka, tylko że e, możemy rozpocząć wojnę dopiero w którymś tam roku.
Nie, bo... Znaczy, ale automatycznie ci wypowiada wojnę, więc wiesz.
No tak, ale wiesz, zaatakować. Dopiero od jakiegoś czasu. Ktoś powiedział na coś takiego.
Zobaczymy.
Wydaje mi się, że czas taki na przygotowanie by się przydał.
Z pewnością.
Na przykład rok na tutaj wszystkiego. Aczkolwiek to też jest śmieszne, to jest takie bardzo zadymiarskie. Tak od razu się...
Wybudowało się moje bunkry? Tak, wybudowało.
To będziesz robił ten...
Last stand.
E...
<laughs>
<laughs> Właśnie. E, thirty Minutes of Hell, tak zwane.
Tak.
Ej, da się jakoś zdobyć Navy Experience w tym momencie?
No nie ma chyba jak.
To nie da się w ogóle zrobić marynarki, bo nie możesz żadnego ten... E...
Wiem, nie możesz projektować floty.
No. A, jakie gówno, ja chciałem pod flotę pójść.
Tak, wiem, chciałby, chciałbyś mi desant na plecy fajny zajebać.
No, weź. Ja bym produkował jakieś takie... Yy, bym dodał do tego teraz, tem, co jest template antitanka i bym się bawił w ten... W desanty. I robił ci takie grupki aż... I command power w ogóle nie wzrasta. To, a, no to już mówiliśmy.
To już mówiłeś, tak.
Nie, ma, nie można lat standów walić.
Chłopco zaspamował dywizjami front. Goddammit.
Ej, ale czy ty teraz nie możesz się trzymać, tak jakby? Na tym, co jest? Ja na przykład strasznie dużo infantry equipment mi brakuje i artylerii.
No, ja mam trochę lepiej, jeżeli o to chodzi. Spalonych chłopców trzeba cały czas wypalić powoli. Mm.
Widzę kontr... Kontruderzenia jakieś idą. Halo, halo, co to ma być?
Ja mam właśnie broń w górach, to mam trochę łatwiej.
O Boże, dobra, jestem głupi. Kurde, ej. Zaczyna tu być groźnie.
Hmm.
Zaczyna tu być groźnie, ci powie, ci powiem się tutaj wycofałeś na jakieś tereny. Zaczynasz mnie puszować. Co to za okrążenie pięciu dywizji? No. <laughs> Sześciu dywizji, przepraszam. A ja ci powiem, że ja musiałem template osłabić, bo kompletnie e, nie.
A, wyszło ci to na plus.
W sensie artylerię jedną zabrałem. Y, przeniosłem artylerię do tego. Do komp- e, kompanii wsparcia. Co to na południu wycofywanie? Proszę mi to wytłumaczyć.
Hmm, to jest ten ekonomiczny, wiesz?
Pan?
Chyba myślałem, że będzie trochę fajniej.
<laughs> No i dla, jak dla mnie jest fajnie. Nie, nie widzę powodu, dlaczego miał. Strasznie ciężko to okrążenie zamknąć. Po prostu tutaj atakuję, atakuję.
Hmm. Ja mia- normalnie wyłączyłem front, bo chciałem, bo nie potrafię mikro zarządzać w ogóle tymi, w ogóle zarządzać tymi dywizjami, jak one ciągle chodzą.
To wiesz co, to ja sobie ustawiłem po prostu, że um, balance cohesion. Wiesz, ta opcja, że tak jakby nie idą z dalekich regionów, tylko z samych bliskich, żeby móc.
Dobra, mi się udało tobie też okrążyć trochę dywizji. Także nie będę ci dłużny.
Tak, gdzie?
A, może zobaczysz gdzie.
Oż ty w dupę.
O nie!
<laughs>
To nie fair. Bo te dywizje kurwa sto lat idą. Kurna, ciągle jest wypełnione... O, wreszcie.
No nie! Nie!
Moje. Mine. Coś tam zrobiłem, nie?
Tak, no katastrofa. Tutaj próbuję jeszcze coś odratować, ale dziadostwo się robi. Ale z drugiej strony ty uważasz, żebym ja cię tutaj nie okrążył.
Ej, to jest nie fair.
<laughs> Co? <laughs> O nie. Pilnuj. Dobra, walki tutaj potężne.
Żebyś wiedział.
No, powiem ci, byku, że, że tak ujmę, ciężko.
Tak, można tak to ująć. O, jesteś okrążony tam, ale fajnie.
No.
Zjadłem tą dywizję. Tam bunkier miałem, goddammit.
Kurde, dlaczego w złą stronę uciekł?
Uciekł w złą stronę, to
O, dobra, jedną, jedną wy ten, jedną yy, urwałem.
Tak, uratowałeś jedną, gratulacje.
Dobra, starczy, starczy.
Ja bym się ciebie zapytał, co, co ty na południu wyprawiasz, bo...
No nie wiem, po prostu i tak nic tam nie zrobię, jak mogę wycofać się na pozycje, które są bardziej ekonomiczne. I tak wiem, że wiem, że straciłem resursy, no ale trudno. Trzeba poświęcenia czasami, że tak akceptować.
Rozumiem.
No to, że ze mną wygrasz, to już wiedziałem. <laughs>
Tak? Mm. A jak z twoim lotnictwem w ogóle?
Tak. Chujowo.
Masz coś takiego, czy raczej nie?
Pewnie ty masz i zaraz mnie postawisz w gównie, tak powiem. <laughs> Nie, nic takiego nie robię. Jestem szczery, szczerym człowiekiem.
Ja mam. Ja mam dwieście fighterów i... Myślałem, że ty też pójdziesz to naprodukować.
Ja postawiłem na te fajne tanki i to tak, tak sobie wyszło.
Puścisz.
W ogóle moje dywizje mają takie problemy z equipmentem, że ja ci nawet nie powiem jak.
Ja ci... Y, support equipmentu minus trzysta. Infantry equipment minus dziewięć tysięcy. Są u mnie problemy.
No i mnie przebiłeś.
No i naprodukowałem się tych główien, jak się nazywają? Eee, ty, tych nikomu niepotrzebnych dockyardów. Coś pójdzie.
A łudziłeś się.
No i kasy coś tam robią. I tu na południu okrążenie. O, widzę, że już widzi.
No, dobra, poddaję tą grę, chuj.
<laughs> Kapitulacja. O, dobra, widzę. No dobra, w takim razie ee, to co, dogryweczka?
Wiesz co, ten, jednak ten mod mi się średnio podoba, bo w sensie tak naprawdę wystarczy, że zrobisz dużo dywizji i zaatakujesz w jednym konkretnym miejscu, bo nie da się pokryć całego frontu idealnie. W sensie, nawet jak dasz porówno we wszystkich dywizjach, zawsze przeciwna strona może skumulować gdzieś swoje dywizje i tam uderzyć i wygrywa już. W sensie dla mnie strata jednej prowincji to, czy tam dwóch to już jest w ogóle porażka, bo um, nie wiem, po prostu jakoś tak, jakoś tak dziwacznie mi się gra na tym modzie.
Rozumiem, w takim razie dzięki za oglądanie i siema.